Witam Was serdecznie. Ten film w zasadzie już we fragmentach mogliście zobaczyć w filmie z tractor pullingu, ale myślę, że to jest na tyle wyjątkowe, że zasługuje to, żeby osobno było, żeby po prostu nie przepadło w tych otchłaniach internetu. A mianowicie pomysł Wojciecha Burego i też eksponat C-342 Ursus z silnikiem trzycylindrowym takim Ursusa, a nie Perkinsem. Mianowicie próba tractor pullingu. W tej próbie wziął udział nasz kolega Michał z Majorkiem i drugi nasz kolega Łukasz z 28, a efekty możecie zobaczyć już za chwilę.